Będę film, attendez. Hokka-hey się widział Janusz Pijanka, proszę Państwa, tu jest jeden kwiatek od Juana, ten większy ode mnie.
Voilà. Nous sommes ici avec les messieurs Gaston, c'était une bonne personne.
Tak.
Ici, c'est la tombe de monsieur Gaston. Voilà, on va revenir la prochaine fois pour rendre hommage à monsieur Gaston.
Tak, tak, Suzana najpierw nie chciała, ale zgodziła się. Ja tu nakleiłem, proszę Państwa, wizytówkę i zobaczcie, tu ktoś odstąpił, familia Rosell odstąpiła im grób. I także Wam pokażę, jak wygląda w Torroella de Montgri, jak wyglądają groby. Tu Matka Boska, fajna rzeźba, tutaj Jezus. I zobaczcie, tak wygląda cmentarz. A tutaj nic, jakieś piramidki. Wejdę w cień, może lepiej będzie widać. Tutaj jest nic, po prostu taki trawnik, niczego więcej. Szybko przejdę, żebyście zobaczyli, jak cmentarz w Hiszpanii wygląda. Zobaczcie, tak wygląda cmentarz w Hiszpanii. Może pod kątem troszeczkę pójdę, tam dalej nie pójdę, tylko tutaj kawałeczkiem tak przejdę. Bo tam jeszcze jest dalej, są to w ogóle takie alejki. No i po prostu, i tutaj wkładają, podobno piętrowo, 3 piętra, to raz, dwa, trzy, cztery piętra są. Kwatery, zobaczcie jakie numeracje, 612, 13, 609, 608, tak to wygląda, widzicie? No i chciałem wam pokazać. I tutaj leży ojciec Suzany, który 2 lata ponad temu zmarł. I on jest tam pod 77. 83 lata liczył. I proszę Państwa, Suzana najpierw nie chciała, ale potem jakoś się przekonała, mówię, będziesz miał to zdjęcie. Ona nie chciała, ale ma teraz. No i wychodzę już z cmentarza. Przed krzyżem się żegnam. Tam jest chyba kaplica, a tam krematorium. No i tak wyglądało cmentarzysko. Cmentarz znaczy się komunalny, Cemetery Municipal, miejski w Torroella de Montgri. A tam jest chyba krematorium. No i oni już odchodzą. I to by było na tyle.